Oto jak pokonasz pokusy diabła. Diabeł może nie być w stanie fizycznie cię zabić, więc zamiast tego atakuje twój umysł. Wąż nie zmusił Ewy do zjedzenia zakazanego owocu, lecz zaatakował jej umysł. Wąż zasiał ziarna wątpliwości i oszustwa, manipulując jej myślami, aż w końcu podjęła działanie. To jest strategia diabła. Spójrz na historię Hioba. Bóg pozwolił diabłu testować Hioba, ale nie pozwolił mu go zabić. To pokazuje, że diabeł działa pod autorytetem Boga. Moc diabła jest ograniczona. Może dręczyć, może testować, ale nie może zabić bez zgody Boga. Co więc robi diabeł? Atakuje nasze umysły, mając nadzieję odciągnąć nas od Boga. Kiedy zmagasz się z pokusą, pomyśl o tym. Czy diabeł fizycznie zmusza cię do grzechu? Czy przejmuje kontrolę nad twoimi rękami i prowadzi cię do grzechu? Nie. On szepcze kłamstwa i pokusy do twojego umysłu. Sprawia, że myślisz, że jesteś zbyt słaby, aby się oprzeć, zbyt niedoskonały, aby być odkupionym. Kiedy jesteś kuszony przez pornografię, na przykład, diabeł cię do tego nie zmusza. On szepcze, że jest zbyt trudno się oprzeć, że jeszcze jeden raz nie zaszkodzi i powoli te szepty stają się twoją rzeczywistością. W historii człowieka opętanego przez demony, w Ewangelii Marka, rozdziale piątym, człowiek żył wśród grobów, izolowany i dręczony. Dręczył go legion demonów, ale gdy pojawił się Jezus, wszystko się zmieniło. Jezus nie musiał nawet być blisko. Sama obecność Jezusa, zmiana skupienia człowieka wypędziła demony. Jego umysł zmienił się z męki na zbawienie. Dziś wielu z nas żyje w swoich własnych grobach, przekonani przez wroga, że jesteśmy poza nadzieją. Diabeł chce, abyśmy pozostali w tych ciemnych miejscach, duchowo oddzieleni od Boga. Ale tak jak człowiek opętany przez demony, mamy wybór. Możemy skierować nasze myśli na Jezusa. Kiedy skupiamy nasze myśli na Jezusie, kłamstwa, szepty i manipulacje diabła tracą swoją moc. Skup swoje myśli na Jezusie, a diabeł nie będzie miał kontroli nad umysłem, który jest niezłomnie skoncentrowany na Bogu. Jeśli czujesz się uwięziony w cyklu grzechu i beznadziei, jeśli czujesz, że ukrywasz się w grobie rozpaczy, pamiętaj, aby skierować swoje myśli na Jezusa. On jest Twoją nadzieją, Twoim zbawieniem, Twoją drogą wyjścia z ciemności. Wybiegaj z tego grobu. Nie pozwól, aby kłamstwa diabła cię tam zatrzymały. Skup swój umysł na Bogu.
Nie jesteś przeznaczony, aby umrzeć w swoim grzechu. Jest łaska, jest miłosierdzie, jest odkupienie czekające na ciebie. Pamiętaj, że diabeł może atakować twój umysł, ale z umysłem skoncentrowanym na Jezusie masz moc, aby to pokonać. Bądź silny w wierze i niech twój umysł będzie twierdzą Bożej prawdy. Amen.